Cześć, jestem Mirela. Dzisiaj pokażę Wam, jak pływać delfinem. W ostatnim odcinku tej serii omówimy najczęstsze błędy, które pojawiają się podczas pływania stylem motylkowym. Postaraj się ich unikać, a pływanie delfinem stanie się przyjemniejsze, bardziej efektywne i ekonomiczne. Wielu początkujących delfinistów inicjuje kopnięcie z samych kolan zamiast z bioder, przez co kolana zginają się nadmiernie, znajdują się zbyt daleko od siebie, co powoduje dodatkowe opory.
Na nagraniu widać, że siła kopnięcia pochodzi jedynie z wyprostu nadmiernie zgiętych kolan, przez co biodra opadają bardzo nisko, co utrudnia utrzymanie prawidłowej pozycji ciała na wodzie.
Unikaj również kraulowania, czyli niesymetrycznej pracy nóg.
Zarówno kolana, jak i stopy powinny znajdować się blisko siebie podczas pływania delfinem.
W pracy ramion należy zwrócić uwagę, aby pociągnięcia pod wodą nie wykonywać na prostych rękach, nie pracować nimi zbyt szeroko. W takim przypadku nie będziemy w stanie przenieść rąk wystarczająco wysoko nad powierzchnią wody.
Ważne jest, aby ręce pracowały symetrycznie, zarówno w fazie podwodnej, jak i nadwodnej. Pamiętaj również o odpowiednim timingu dwóch kopnięć na jeden cykl ruchu ramion. Jeśli kopiesz tylko raz lub chaotycznie, styl staje się nieefektywny i bardzo wyczerpujący.
A teraz kilka słów na temat zbyt wysokiego wychodzenia głową i barkami nad powierzchnię wody.
Zamiast skupiać się na tym, aby wyjść głową i barkami wysoko w górę, użyj siły ramion, aby przesunąć się możliwie jak najdalej podczas odepchnięcia. Głowa powinna wyjść z wody tylko na taką wysokość, aby możliwe było nabranie powietrza. Pamiętaj, aby schować ją, zanim ręce przetną lustro wody.